Tej chwili już rozpoczyna się konferencja Państwowej Komisji Wyborczej z prezentacją najnowszych sądach, najnowszych wyników dotyczących frekwencji z
Dzień dobry. Szanowni Państwo, rozpoczynamy trzecią konferencję Państwowej Komisji Wyborczej w dniu ponownego głosowania w wyborach samorządowych. Państwowa Komisja Wyborcza w składzie przewodniczący Państwowej Komisji sędzia Sylwester Marciniak oraz zastępca przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej sędzia Wojciech Sych. Członkowie Państwowej Komisji Wyborczej pan Ryszard Kalisz i pan Ryszard Balicki oraz sekretarz Państwowej Komisji Wyborczej i szef Krajowego Biura Wyborczego minister Magdalena Pietrzak. Panie przewodniczący, bardzo proszę.
Dziękuję. Szanowni Państwo, przedstawię komunikat Państwowej Komisji Wyborczej z dnia 21 kwietnia 2024 roku o liczbie osób ujętych w spisach wyborców oraz liczbie wyborców, którym wydano karty do głosowania do godziny 17 w ponownym głosowaniu w wyborach wójtów, burmistrzów i prezydentów miast w dniu 21 kwietnia 2024 roku. Państwowa Komisja Wyborcza na podstawie danych otrzymanych od 11 099 obwodowych komisji wyborczych na ogólną liczbę 11 099 komisji obwodowych informuje, że w ponownym głosowaniu w wyborach wójtów, burmistrzów i prezydentów miast według stanu na godzinę 17 w dniu 21 kwietnia 2024 roku liczba osób uprawnionych do udziału w wyborach, to jest liczba osób ujętych w spisach wyborców w obwodach, z których otrzymano dane, należy podkreślić, że otrzymaliśmy dane z wszystkich komisji obwodowych, wyniosła 12 017 272 osoby. Wydano karty do głosowania 3 986 285 osobom uprawnionym, co stanowi 33,17% w stosunku do liczby osób uprawnionych do udziału w tych wyborach. Jeżeli chodzi o zbiorcze informacje według województw, to w pierwszej kolejności może przedstawię te województwa, gdzie jest najwyższa frekwencja. Mianowicie województwo lubelskie 37,5%. Drugie miejsce województwo świętokrzyskie 35,85%. I trzecie miejsce województwo mazowieckie 35,32%.
Najniższa frekwencja województwo dolnośląskie 29,51. Drugie miejsce od końca województwo śląskie 31,13% i trzecie miejsce od końca województwo opolskie 31,59%. Jeżeli chodzi o zbiorcze wyniki dotyczące miast, mamy 9 miast wojewódzkich. Proszę Państwa, najwyższa frekwencja. Oj, przepraszam, to nie ta. O, będę na gorąco. Najwyższa frekwencja wyniosła w Zielonej Górze 36,48, następnie Kielce 34,62 i Rzeszów 33,74%. Najniższa frekwencja Wrocław 25,99%. Drugie miejsce od końca Gorzów Wielkopolski 26,18% i Poznań 29,53%. W stosunku do liczby uprawnionych najwięcej wyborców wzięło udział w głosowaniu w gminie Odrzywół, powiat przysuski, województwo mazowieckie 62,51%. Tu się nic nie zmieniło w stosunku do godziny 12, również ta gmina miała najwyższą frekwencję. Z kolei w stosunku do liczby uprawnionych najmniej wyborców wzięło udział w głosowaniu w gminie Miastko, powiat bytowski, województwo pomorskie, tylko 21,82%. I proszę Państwa, porównując frekwencję w głosowaniu dzisiejszym na godzinę 17, to proszę Państwa, przypominam 33,17. Dwa tygodnie temu o tej godzinie frekwencja wynosiła 39,43%, czyli blisko 6% jest niższa w dniu dzisiejszym, a w porównaniu do ponownego głosowania w 2018 roku, kiedy frekwencja wynosiła 38,73, no to frekwencja jest niższa o 5%. I może jeszcze jedna taka informacja, bo ponowne głosowanie Wybieramy 748 włodarzy gmin, czyli średnio na gminę przypada 15 komisji obwodowych, ale jest olbrzymie zróżnicowanie, bo mamy duże miasta i na przykład największa liczba obwodów to jest miasto Kraków, 454 komisje obwodowe, a z kolei najmniejsza liczba obwodów to miejscowość Zawidów, tylko 2 obwody. To też będzie wpływało na kwestię obliczenia głosów na kandydatów w poszczególnych gminach. Dziękuję.
Dziękuję, panie przewodniczący. Jeżeli państwo macie pytania.
Jeszcze przepraszam, bo jeżeli chodzi o kwestię zdarzeń od ostatniego naszego spotkania, przedstawi pan przewodniczący, pan sędzia Sych. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Gdy chodzi o przestępstwa i wykroczenia, od ostatniego meldunku, a przypomnę, że były to dane na godzinę 10 dnia dzisiejszego, nie odnotowano żadnych popełnionych przestępstw ani z kodeksu karnego, ani z kodeksu wyborczego. Natomiast odnotowano 25 wykroczeń. Przede wszystkim aż 22 z artykułu 498 kodeksu wyborczego. Przypomnę, to wykroczenie polegające na naruszeniu ciszy wyborczej. Łącznie od początku działań policji odnotowano wykroczeń i przestępstw 106. Godne odnotowania wydaje się <clears throat> jedno ze zdarzeń, do którego doszło w województwie podlaskim. W pewnej gminie pojawiła się informacja, że aktualny wójt, który także bierze udział w wyborach, kandyduje, razem ze swoim zastępcą dowożą wyborców prywatnymi samochodami do głosowania. Postanowił podjąć interwencję inny kandydat na wójta w tej gminie i zatrzymał samochód kierowany przez jednego z tych mężczyzn, a ponieważ tamten nie chciał się zatrzymać, więc kilkadziesiąt metrów jechał na masce tego samochodu. Zdarzenie zatem było potencjalnie o poważnych skutkach. Pan, który odbył tę podróż na masce, został dowieziony do SOR-u.
Natomiast kierującemu samochodem policja zatrzymała dokument uprawniający do kierowania pojazdami, podjęła czynności z artykułu 498 Kodeksu Wykroczeń, przepraszam, Kodeksu Wyborczego oraz 86 Kodeksu Wykroczeń. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie sędzio.
Ale generalnie wybory przebiegają w bardzo spokojnej atmosferze.
Jeżeli macie państwo pytania, tutaj jest mikrofon.
Dzień dobry, Roch Kowalski, TVP Info. Chciałem przede wszystkim zapytać o te 22 naruszenia ciszy wyborczej, 25 wykroczeń, o których pan przewodniczący wspominał. Te 22 naruszenia ciszy wyborczej to jest naruszenie ciszy wyborczej już w lokalu wyborczym, czy to jest zrywanie banerów, szyldów kandydatów? Jakiego rodzaju to są naruszenia?
Nie mamy takich danych. Ja te dane podaję według informacji z Komendy Głównej Policji. Są to informacje bardziej statystyczne, aniżeli dotyczące konkretnych szczegółów, poza jakimiś bardziej pikantnymi, takimi jak właśnie jak ten przypadek, o którym opowiadałem. Ale poza tym czysta statystyka.
Okej. To ten rajd tutaj podlaski wyborczy samochodem, czy rzeczywiście potwierdza się, że ten jeden z kandydatów przywoził mieszkańców, wyborców do lokalu wyborczego? No bo rozumiem, że to byłoby mocne naruszenie protokołu wyborczego.
Cóż, mogę tylko ponownie odwołać się do tego komunikatu, którym dysponujemy. To jest informacja z Komendy Głównej Policji. Wszystko, co na ten temat wiemy, to wszystko Państwu przekazałem. Ponieważ mamy informację, że policja podjęła czynności w kierunku stwierdzenia, czy zostało popełnione takie wykroczenie, no to wymaga to postępowania urzędowego zgodnie z kodeksem wykroczeń, kodeksem postępowania w sprawach o wykroczenia i potem się tego dowiemy. Czy będziemy mogli to Państwu powiedzieć na przykład na kolejnej konferencji, tego nie wiem.
Dziękuję bardzo.
Natomiast ten przepis kodeksu wyborczego, o którym mówił pan sędzia, on właśnie dotyczy naruszenia przepisów wyborczych. W związku z tym policja prowadzi wyjaśnienia w tym kierunku.
Wiemy tylko tyle, że został przewieziony do SOR-u. Zatem no, przynajmniej no, tego nie wiemy. No, przynajmniej po to, żeby został poddany badaniu i żeby stwierdzić, czy coś mu się stało. Więc tak samo mogę odpowiedzieć takim pytaniem, jak pan redaktor zadał. Czy coś mu się stało? Tego nie wiemy. Miejmy nadzieję, że nie.
A samemu panu wójtowi on został zatrzymany przez policję, czy odebrano mu tylko i wyłącznie prowadzenie?
Nie, tylko temu panu, który kierował pojazdem.
To ja chciałem tylko jeszcze dopytać, to znaczy 748 gmin i miast głosuje, tak? Na ogólną liczbę, ja tylko się upewniam, tam tych 2400,
Na ogólną liczbę 2477 gmin.
czyli to jest niecała jedna, mniej niż 1/3.
Tak, tak, zgadza się.
Tak, bo 1728 włodarzy wybraliśmy, tak?
Mhm. A z kolei na ogólną liczbę głosujących w pierwszej turze blisko 30 milionów, to w tej chwili przeszło 12 milionów jest uprawnionych.
12 milionów. Dobra, dziękuję, to tyle.
Dzień dobry, Jan Kielak, Radio Z. Ja mam pytanie odnośnie oficjalnych wyników wyborów. Kiedy się pojawi, kiedy poznamy te wyniki? Chodzi mi tutaj głównie o miasta wojewódzkie.
No, pani minister może teraz.
Jeżeli będziecie Państwo śledzić naszą stronę wybory.gov.pl, do czego zachęcam, to tam będą spływać z lokali wyborczych z obwodowych komisji wyborczych protokoły. Natomiast podsumowanie tego wszystkiego i ostateczny wynik wyborów poznamy wtedy, kiedy wszystkie protokoły z obwodowych komisji wyborczych trafią do terytorialnej komisji gminnej bądź miejskiej i wtedy, kiedy gminna komisja swój protokół sporządzi, przedstawi go komisarzowi wyborczemu, okaże się, że prawidłowo został sporządzony, to już to będzie wynik wyborów w danej gminie. Więc będzie o tym wiadomo na naszej stronie internetowej na bieżąco, wcześniej nawet niż my, bo Państwowa Komisja Wyborcza wyłącznie zbiorcze wyniki wyborów ogłasza, zatem wyniki w poszczególnych gminach będą znane już wcześniej, będą na naszej stronie.
Ale najprawdopodobniej będzie to jutro?
Liczymy na to, że to będzie w miarę szybko, tak? Jest tylko jedna karta prosta do liczenia. Wszystko oczywiście zależy od członków komisji i czasem jedna komisja potrafi wstrzymać pracę na terenie całej gminy, ale już jakby doświadczenie z pierwszej tury wskazuje, że komisje bardzo sprawnie pracują.
Czyli to już ostatnie pytanie. Bardzo Państwu dziękuję i do zobaczenia o godzinie 22.